Dziwię wam się Państwo radnym, wszystkim paniom i panom, bo ja na ostatniej sesji zadałem konkretne pytanie na temat inwestycji Lubosina-Dębina. O wyliczenie prosiłem, jak ta inwestycja by przebiegała między kanalizacją grawitacyjną a tymi zbiornikami. Wam Państwo to już wystarczyło, jak pan Hubert powiedział, że do tego został powołany ekspert, profesor i wyliczył, że tą metodą budowania kanalizacji jest tańsze po prostu te zbiorniki. I wam to Państwo wystarczyło. A tak żeście Państwo słuchali na przykład takich bardzo ważnych spraw, tutaj nadmienię tylko, ile psów odłowiono, jakie to są istotne sprawy, tylko że burmistrz się do końca nie powiedział, czy to był łaciaty, biały, czerwony. Ile burmistrz na przykład się spotkał z proboszczem, tylko też nie powiedział, czy kawę pił, herbatę. Jakie to są ważne sprawy dla gminy. A tutaj taka sprawa po prostu, że no, ja mam króciutko, tylko powiem, nie będę wam Państwa zawracał głowy, bo prawdopodobnie tu jestem za tego burmistrza ostatni raz na sesji, ale tak króciutko. Z Dębiny do Przystanek jest 1400 metrów, bo dzisiaj sobie przejechałem i koszt tłocznej kanalizacji by kosztował w granicach no 100 tysięcy, powiedzmy 150. Zbiornik kosztował 400 tysięcy. Wziąć dalej iść, z Lubosiny do Dębiny jest 3 km 200. Wezmę, że ten koszt tłocznego już, żeby była Lubosina w międzyczasie podłączona, już po prostu przygotowana, byłby w granicach 200, no niech będzie 300 tysięcy. W Dębinie jest prognozowane, że będzie 25 metrów sześciennych ścieków na dobę. Przepompownia, która by tam mogła być zamontowana o mocy, na przykład tutaj jest stopa.